Dobrze, pora na nowe przygody Psiego Patrolu. Misja wykonana. Hej, Psi Patrolu, widzieliście to? Burza poprzewracała wszystkie znaki.
Jeżeli nie naprawimy tych znaków, komuś może stać się krzywda.
Zacznijmy od tego. Sky, użyj swojego haka. Ruszamy! Wybierz
Everest! Zuma! Rocky! Sky!
potrzebny ci pojazd. Tym przyciskiem przejdź do pojazdu.
Prosto na hak!
Bardzo dobrze. Świetnie. A teraz podnieś ten. Sky, użyj haka, żeby postawić kolejny znak.
Prosto na hak!
Bardzo dobrze.
Jeszcze jeden znak!
Świetnie. Mam tu kolejną pracę dla twojego haka.
Prosto na hak!
Bardzo dobrze. Udało się! Znaki są na swoich miejscach i droga jest już bezpieczna. Wspaniale! Misja wykonana. Wybierz pies.
Tracker! Marshall! Tak! Jej!
Spójrz! Udało ci się odblokować czapkę z daszkiem. Tu możesz wykorzystać zdobyte stroje i naklejki na pojazdy. Spróbuj założyć pieskowi czapkę z daszkiem. Mapa. Historia. Pieski. Wybierz pieska. Pieski. Jej! Udało ci się zebrać nową pocztówkę. Znajduj więcej pocztówek, sprawdzając skrzynki pocztowe na całym świecie.
Może wody?
Hej, to mała dziewczynka. Nie czuje się dobrze. Chyba zakręciło jej się w głowie podczas gry w klasy.
To jest zadanie dla sprzętu medycznego, Tracker. Ruszamy! Wybierz pieska.
Tracker! Mam nadzieję, że już lepiej.
Bardzo dobrze.
Mój bien! Przestało jej się kręcić w głowie. Dbaj o siebie.
Misja wykonana. Wybierz pieska.
Marszal! Tak!
Udało ci się odblokować naklejkę na pojazd. Wybierz pieska. Pieski.
Farmer Al powiedział, że zaginął jeden z jego prosiaków. Inne prosiaczki straciły go z oczu. Chase, użyjesz węchu, żeby sprawdzić, dokąd poszedł prosiaczek? Ruszamy! Wybierz pieska.
Chase! Coś tutaj czuję.
Bardzo dobrze.
Hej, prosiaczku, zgubiłeś się? Nie martw się, jest tu psi patrol.
Everest, przewieź prosiaczka do jego domu. Wybierz pieska.
Tracker!
Sky! Rocky!
Zuma!
Everest!
Kocham pomagać. Proszę bardzo, mój mały. Cały i bezpieczny ze swoimi przyjaciółmi.
Misja wykonana.